Witajcie, kochani. Nasze dzisiejsze pasyjne rozważanie będzie oparte na słowach zaczerpniętych z Ewangelii według Jana z piętnastego rozdziału od dziewiątego do siedemnastego wiersza. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, jak ja zachowałem przykazania mojego Ojca i trwam w Jego miłości. Powiedziałem wam to, aby moja radość była w was i aby wasza radość była pełna. Takie jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś daje swoje życie za swoich przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co ja wam przykazuję. Nie nazywam już was sługami, gdyż sługa nie wie, co czyni jego pan. Nazwałem was przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mojego Ojca. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i postanowiłem, abyście szli i przynosili owoc, i aby wasz owoc był trwały, żeby Ojciec dał wam to, o co poprosicie w moje imię. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Takie proste słowa, takie proste słowa i prosty przekaz, który wydaje się być wręcz oczywistym, a jednak na przestrzeni dziejów człowieka nastręcza tylu problemów. Takie wam daję przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Powinniśmy szanować się za to, kim jesteśmy, za to, co robimy, za to, że jesteśmy, bo choć nie jest to nasza zasługa, to jest to wielki dar. A jednak częściej obdarzamy się nienawiścią, zawiścią, zazdrością, aniżeli tym pozytywnym, pięknym uczuciem. A co by było, to jest pytanie, które ja sobie zawsze zadaję, a co by było, gdyby Bóg był taki jak my? Gdyby nie kierowała nim absolutna miłość, tak daleko posunięta, że umiera przecież za nas na krzyżu, za nasze winy, za naszą niedoskonałość, za nasze zło, za naszą nienawiść, za naszą zazdrość, za nasze zadufanie w sobie, w którym uważamy, że wiemy wszystko, możemy wszystko i ogarniamy skutki wszystkiego. Co by było, gdyby On kochał nas tak, jak my kochamy Jego i jak my kochamy siebie? I po prostu odwrócił się do nas plecami, poszedł i powiedział: ratujcie się sami.
A jednak nie robi tego, a jednak mimo tego, jak często od Niego odchodzimy, to On biegnie za nami, a nie my za Nim. To On w Jezusie Chrystusie biegnie za nami, żeby nas uratować. To On w tym okresie, kiedy zbliża się już wypełnienie czasu, przypomina nam, moim przykazaniem jest to, żebyście się miłowali. Nic innego, ale też aż tyle. W okresie pasyjnym, kochani, kiedy szykujemy się na ten świąteczny czas, ale przecież pasja to nie są tylko święta, które ją kończą, ale pasja to jest wspomnienie o naszym współudziale w ukrzyżowaniu Chrystusa. W tym okresie pasyjnym zastanówmy się nad tym, ile jest w nas miłości, a ile jej przeciwieństw. Jak bardzo musimy odwracać się od tego zła, które w nas, a zwracać ku Bogu. I zróbmy to. Skorzystajmy z Jego zaproszenia, skorzystajmy z Jego przykazania, abyśmy się wzajemnie miłowali tak, jak On nas umiłował. Niech ten okres przygotowania na Wielki Piątek, na niedzielę będzie dla nas czasem refleksji nad samymi sobą, nad tym, ile procent miłości jest w tym roztworze, którym jest człowiek taki jak ja, jak ty, siostro i bracie. Co jeszcze muszę zrobić, albo nad czym jeszcze popracować, albo w którym momencie mojego życia, mojej egzystencji przyłożyć siłę, nacisk, żeby zmienić zło w dobro, nienawiść w miłość, żeby nauczyć się choć w części kochać innych, tak jak sam zostałem pokochany przez mojego Stwórcę. Amen.